Witam w jubileuszowym tysiąc pięćsetnym odcinku Super Game Show Majster. W dzisiejszym odcinku temat specjalny, jako że jubileusz. Jesteśmy w pół do drugiego tysiąca, tak więc wypadałoby e, zrobić coś specjalnego. No i też jest. W dzisiejszym odcinku wyjaśnię wam jedną z tajemnic z naszego dzieciństwa. Jeśli ktoś oglądał teleturnieje w latach dziewięćdziesiątych, niekoniecznie polskie, to przede wszystkim musiał być jeden warunek, na licencji amerykańskiej. To z-, była duża szansa, że na końcu tego programu zobaczycie tego oto konia szachowego. Tego konia szachowego, który wówczas był symbolem firmy Talbot Telegame, która dzisiaj, później zmieniła się w Fremantle Media. Tyle, że ciekawostka była taka, że e, ten koń szachowy pokazał się zarówno po zakończeniu teleturniejów, jakie, które dzisiaj ma w swojej bibliotece Fremantle Media, e, czy takie jak Familiada, dobra cena, czy też inne, na przykład Randka w ciemno, która bądź co bądź była pro-, Sony, była, jest własnością Sony Pictures Television. Tak samo Piramida, e, czy też Dziewięciu Wspaniałych, to wszystko właśnie było e, na licencji amerykańskiej. No a dzisiaj część należy do Fremantle Media, część do Sony. I pewnie się zastanawiacie, jak to możliwe, że te turnieje, które dzisiaj należą do Sony, wówczas były licencjonowane przez Fremantle Media. Czy też poprzednika Fremantle Media. No a dzisiejszy odcinek wam wszystko wyjaśni. Skąd się ten koń szachowy w ogóle wziął. Otóż ten koń szachowy jest symbolem brytyjskiej firmy Talbot Telegame, która należała do amerykańskiego przedsiębiorstwa Fremantle. Fre-, Fremantle. Po prostu Fremantle. Powstałego w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim i założonego przez Paula Talbota. No właśnie, to, to nazwa Talbot Telegame, czy też Talbot Television. Od nazwiska założyciela Paul Talbot, który zmarł w roku chyba dwa tysiące piątym albo szóstym, coś w tym stylu. W każdym razie e, ten człowiek reprezentował na świecie wszystkie amerykańskie studia telewizyjne, które produkowały teleturnieje. Zarówno Mike Goodson, e, Chuck Barris, Bob Stewart. Dlatego takie wszystkie teleturnieje na licencji amerykańskiej praktycznie. Familiada, Dobra Cena, e, Piramida, Dziewięciu Wspaniałych, wszystkie teleturnieje Goodsona, e, Randka w ciemno. To wszystko było licencjonowane właśnie na Europę przez Talbot Telegame. Ogólnie ta firma w latach osiemdziesiątych była największym producentem teleturniejów na świecie. Ale to nie tylko w Europie. Również w Australii, ponieważ ten koń szachowy pojawił się również na, w australijskiej telewizji. Po takich teleturniejach jak Idź na Całość, et cetera, et cetera. No właśnie, a Idź na Całość to również jest teleturniej, który na Europę licencjonowała ta firma. No i również, bo mieli przedstawiciel-, przedstawicielstwo w Ameryce Południowej. No ale jeśli chodzi o tutaj, o nasz obszar europejski, to wszyscy kupowali właśnie licencję na te amerykańskie teleturnieje w Londynie, ponieważ w Londynie była siedziba Talbot Television i właśnie stamtąd wszyscy brali e, licencję na te teleturnieje. Dlatego ten koń szachowy pojawiał się na końcu e, nie tylko w Polsce, na, po, na przykład po Familiadzie, czy też po Randce w ciemno, ale też w Niemczech, po takich teleturniejach jak e, Der Preis ist Heiß, Geh aufs Ganze, e, nie, nie przychodzi mi teraz, ale po jakichś amerykańskich, e, w Grecji, we Francji, w Holandii, w Belgii, w Hiszpanii, we Włoszech, w Wielkiej Brytanii to oczywiście oczywiste. I tyle, że no, w pewnych krajach to też inaczej brzmiało, nie? No, to, taka to nazwa umowna na całą Europę to Talbot Telegame albo Talbot Television. Na przykład w Niemczech to się nazywało Ein Talbot Telespiel. We Francji Tele Talbot. We Włoszech Talbot Telegioco. Tak, o, jeszcze w Izraelu również ten konik się pojawiał. Tak więc, jak widzicie, tak, dlatego, yy, dla, jeśli się zastanawialiście, dlaczego te turnieje, które należą dzisiaj do Sony, w, w latach dziewięćdziesiątych były licencjonowane przez Fremantle Media, no to ten film jest dla was odpowiedzią. Ogólnie Paul Talbot, czyli założyciel Fremantle, jest uważany za pioniera. Pioniera, który sprzedaży, nowoczesnej sprzedaży programów amerykańskich na świecie. Ponieważ on licencjonował nie tylko teleturnieje. Na przykład Słoneczny Patrol, to, on, to jest człowiek, który uratował serial Słoneczny Patrol, ale to jest temat na raczej Smoky Band and the Meister. W każdym razie, jak już powiedziałem, w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych ta jego firma była największym producentem teleturniejów na świecie. Zresztą, sądząc po ilości tytułów, które, po których pokazał się ten konik szachowy, no to nic dziwnego. A, jeszcze chyba pamiętacie, że była coś takiego jak jeszcze taka litera A. No, A to jest symbol All American Fremantle. Również po miodowych latach się pokazało w Polsce. No to jest, było oddzielne przedsiębiorstwo, ale zostało pochłonięte przez Fremantle. No dlatego stąd tak naprzemiennie albo ten konik, albo ta litera A. No i mam nadzieję, że udało mi się wam to rozsądnie wytłumaczyć w tym jubileuszowym tysiąc pięćsetym odcinku Super Game Show Majster. Mam nadzieję, że będziecie ze mną przez kolejnych tysiąc pięćset odcinków. Za dzisiaj wam dziękuję. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Super Game Show Majster. Cześć!